Czy diety domowe bez suplementacji są bezpieczne? Dziś poruszymy właśnie temat diet domowych, zarówno tych surowych, jak i gotowanych, czyli tak zwanego barfa. Polega ona na podawaniu psu mięsa, podrobów i warzyw oraz w wersji surowej również kości, ale nie jest to niezbędny składnik. Psia dieta oczywiście bazuje na składnikach odzwierzęcych, czyli właśnie na mięsie i podrobach, gdyż pies to względny mięsożerca. Dodatkiem do tego mogą, ale nie muszą być warzywa i owoce. Stanowią jednak dobre źródło błonnika, więc warto je wprowadzić do diety zwierzaka. Mają też oczywiście w sobie sporo witamin i mikro-makroelementów. Stosowanie tych diet u swojego psa zawsze jednak wiązać się też będzie z suplementacją. Stanowi to podstawę, dzięki czemu dieta naszego psa będzie właśnie pełnoporcjowa. Dieta domowa bez suplementacji nie jest dobrym wyborem. Do najważniejszych suplementów w diecie psów zaliczamy wapń, drożdże, witaminę E, algi oraz omega trzy. W opcji gotowanej diety barf warto suplementować również taurynę oraz żelazo. Chcecie poznać więcej tajników diety barf? Jeśli tak, to zapraszamy na konsultacje dietetyczne do poradni Hello Pets. Link w opisie.